Kup córce prezent. Jeszcze raz. Weź te 1000 wonów i kup córce prezent. Weź te 1000 wonów, obstaw na konie i podwój wygraną. Junowi udało się wygrać. Matka nie uwierzy. Jednak po chwili został okradziony i napadnięty. Ale na jego drodze stanął wtedy nikt inny jak świadek Jehowy. Chce pan porozmawiać o Jehowie? Oferując mu pieniądze albo po prostu dostanie pomocy. No dobrze, proszę pana. Jest pan zajebiście słaby, dlatego zaproszę pana do innej gry. Może pan przyjść. Tam dopiero dostanie pan wpierdol.
Welcome to Summoner's Rift.
W taki oto sposób 456 graczy zostało zamkniętych w kołchozie, w którym będą grali w gry, a pilnować ich będą czerwoni przebierańcy.
The moon and let me play among the stars.
Kiedy lalka patrzy na graczy, ci nie mogą się ruszyć. Nasz bohater przed metą potyka się. Na szczęście jest z nim...
Ali pomagali, jak pracujemy dzisiaj? Pracuję od godziny
My chcemy do domu! My chcemy do domu! Ej, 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 skurwysynki. Tutaj macie nagrodę za tą grę. Jeśli chcecie ją wygrać, musicie zostać. I wtedy uczestnicy dzielą się na dwa obozy. Tych, którzy chcą grać i tych, którzy chcą do domu. Rozpoczyna się głosowanie. Decydujący głos ma dziadek z numerem 1. Jun po powrocie do świata zaczyna rozumieć, że bez pieniędzy nie uratuje matki ani nie odzyska córki. Dowiadujemy się również trochę o innych ważniejszych postaciach, aby się z nimi zżyć. Jun wraca jak 90% graczy, żeby pobawić się wycinaniem wzorków z miodu. Idealna gra dla Kubusia Puchatka. Nie, nie, nie dla tego, dla tego popierdeleńca. Graczom rozdano mniej porcji żywnościowych, a gang z Wola podkradł jeszcze kilka. Doszło do kłótni o jedzenie, gdzie małpy zrozumiały, że można zabijać poza grami i wtedy nastała totalna rzeź. Gdzie jest staruszek? Dziadek. I wstąpią czterej jeźdźcy i nastąpi apokalipsa! Kolejna gra. Przeciąganie liny. Oprych wie o tym wcześniej, ponieważ doktorek za wycinanie organów dostaje informacje. Montują ekipę silnych typków, natomiast ekipa Juna wygląda co najwyżej marnie. Jednak dzięki dziwnym sztukom odwróconego kwiatu Nianga Nianga polegającej na przegięciu się i wypuszczeniu gazów, które obalą przeciwnika, wygrywają.
Po walce w przeciąganie liny. Zajebiemy was dzisiejszej nocy, jesteście tacy słabi.
我有我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。你以为我是臭要饭的？我忍了3年。
I co szefie? Co powiedział? Nie wiem. Nakurwiał coś po chińsku. Chyba jest niebezpieczny. Co mu powiedziałeś? Że sobie poszedł? Sam nie wiem, zacytowałem mu chińskiego bobra motywacji. Powoli na wyspie robi się bajzel, ponieważ policjant kasuje jednego z szajki sprzedającej organy, a reszta umiera przez to, że doktorek spanikował. Do następnej gry uczestnicy mają dobrać się w pary. June z dobroci serca zostaje z dziadkiem. Zostańmy Gambu! I to był Joker w tej talii, bo gra polega na pokonaniu partnera w kulki, a dziadek podkłada się June'owi. No, coś tam miał niby alca, ale chuj tam. Zostańmy przyjaciółmi. Razem wygramy. Ali oszukali. Umierali. Wracamy do pokoju oczekiwań, a tam najsłabsze ogniwo, czyli najbardziej irytująca babka w serialu. Przed kolejną grą przybywają VIPy. Policjant udaje służbę i ląduje z miśkiem w pomieszczeniu. Podszedł. Może spełnię twoje trzy życzenia. A może tak odstrzelę ci jaja. Następna gra. Zawodnicy wybierają numerki od 1 do 16. Po wyborze powiedzieli, że kolejność decyduje o tym, kto pierwszy będzie skakał po szkle. I cyk, znowu Junowi się udało, bo w ostatniej chwili się wymienił jedynką za szesnastkę. XD. Lider wyłapuje, że coś jest nie tak i zaczynają się poszukiwania niechcianego gościa, łapią go na klifie. Lider zdejmuje maskę, okazuje się być zaginionym bratem policjanta. Przejdź na ciemną stronę mocy! Nie, bracie, nie mogę. To spadaj. Rozgrywka toczy się dalej. Małpki spadają ku uciesze bogaczy. Sangu spycha jednego z graczy, przez co dochodzi do sprzeczki między nim a Jihunem. Ostatnia wieczerza. Opierdalają sobie steki, dostają nóż. Sabiok w poprzedniej rozgrywce dostała kawałkiem szkła. Nie, to nic. Tym kawałkiem dostała. Przez co jej stan jest fatalny. Jun jednak zawiązuje pakt, że razem zwyciężą, a jeśli nie, to wygrany zaopiekuje się rodziną przegranego i ona słabnie. Ej, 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 kurwa, pojeby! Uratujcie moją przyjaciółkę, ona musi grać! Gra w Kalmara. Jun kontra Sangu. Epicki pojedynek.
Jun zwycięża walkę. Jednak Krogot zwycięzca postanawia to zakończyć. Nie, Sangwoo, jesteś moim przyjacielem. Wracamy do domu razem, pieprzyć tą wygraną.
Jej!
Swoją drogą, zauważyłeś, że w tym serialu jak nazwiesz kogoś swoim przyjacielem, to on umiera? O kurwa. Czekaj, nie. Mija rok. Mama Juna zmarła, a on nie wydał w ogóle wygranych pieniędzy, dlatego też dostaje zaproszenie na spotkanie z dopiskiem Twój Ganbu. A na miejscu staruszek Dam Dam Da. Stworzyłem tę grę, ponieważ chciałem pomóc biednym ludziom i dać im szansę na nowe życie. A tak naprawdę lubię Igrzyska Śmierci. Wiesz co, kurwa? Jesteś moim przyjacielem. Jakiś czas później Jun zabiera brata Sangyok i oddaje go pod opiekę matce Sangu, a sam wybiera się do córki w USA. Jednak jego plany zmienia spotkanie świadka Jehowego, werbującego kolejnego gracza. Jun postanawia wrócić do gry i zemścić się na organizacji. A jak będzie to wyglądać? Dowiemy się niedługo, w drugim sezonie.